Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku teoretycznym, w którym omówimy sobie siedem zasad testowania w testowaniu oprogramowania. siedem zasad testowania. Zasada pierwsza. Testowanie ujawnia usterki, ale nie może dowieść ich braku. Zasada druga. Testowanie gruntowne jest niemożliwe. Zasada trzecia. Wczesne testowanie oszczędza czas i pieniądze. Zasada czwarta. Kumulowanie się defektów. Zasada piąta. Paradoks pestycydów. Zasada szósta. Testowanie zależy od kontekstu. Zasada siódma. Przekonanie o braku błędów jest błędem. I zacznijmy sobie omawiać zasadę pierwszą, czyli testowanie ujawnia usterki, ale nie może dowieść ich braku. Testowanie może wykazać obecność defektów w oprogramowaniu, ale nie może dowieść, że oprogramowanie jest od nich wolne. Tym samym testowanie zmniejsza prawdopodobieństwo, że oprogramowanie, yy, że w, że w oprogramowaniu pozostają niewykryte defekty, ale sam fakt niewykrycia defektów nie stanowi dowodu poprawności działania oprogramowania. Co to znaczy? To znaczy, że niezależnie ile tych błędów wykryjemy, czy to będzie pięćdziesiąt, sto czy milion, to i tak mamy pewien procent szans, jest pewien procent szans, że nie wykryliśmy wszystkich błędów, które mogły znaleźć się w oprogramowaniu, bo na przykład część z tych błędów jest no, ciężka do reprodukcji, tak, ale nie zmienia to faktu, że są w tym oprogramowaniu i mogą w przyszłości wystąpić. Dlatego pamiętajcie, że testowanie ujawnia usterki, ale nie może dowieść ich braku. Nie jesteśmy w stanie określić, czy oprogramowa- czy oprogramowanie, które jest poddawane testom, jest w stu procentach wolne od właśnie tych wszystkich bugów. Więc to jest ogólnie zasada pierwsza. Zasada druga. Testowanie gruntowne jest niemożliwe. No, czyli przetestowanie wszystkiego, tak jak wszystkich kombinacji danych wejściowych i warunków wstępnych, jest możliwe tylko w najprostszych przypadkach. W związku z tym, zamiast podejmować próbę testowania gruntownego, należy odpowiednio ukierunkować wysiłki związane z testowaniem na zastosowanie analizy ryzyka, technik testowania i priory-, priorytetyzacji. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład, na przykładzie mamy mm, pole do wpisania liczby, liczb całkowitych. Niech to będzie pole kwota. Jak wiecie, mm, kwot jest ogrom, tak? Może być to jeden złoty, może być to dziesięć złotych, może być pięćdziesiąt dolarów, może być trzysta siedemdziesiąt cztery przecinek trzydzieści dwa mm, yangów. Jest bardzo wiele możliwości do wpisania, możliwości cen do wpisania właśnie w tą kontrolkę, w te pole tekstowe. Jakbyśmy chcieli zweryfikować wszystkie kombinacje, to po pierwsze jest to niemożliwe, bo jest ich nieskończenie wiele.
A po drugie nie starczyłoby nam czasu na ziemi, żeby to wszystko przetestować, więc testowanie gruntowne jest ogólnie niemożliwe. Nie jesteśmy w stanie przetestować wszystkich dosłownie wartości, które ciągów znaków i tak dalej, które można wprowadzić właśnie w pole, w danym, w dale, w danym pole tekstowe lub jakiegoś, jakiś inny komponent, który właśnie działa na podobnej zasadzie, że nie jesteśmy w stanie zweryfikować wszystkich kombinacji danych wejściowych, które, które przetestujemy. Zasada trzecia. Wczesne testowanie oszczędza czas i pieniądze. Aby wcześniej wykryć defekty, należy rozpocząć testowanie statyczne i dynamiczne. Testowanie statyczne na przykład dokumentacji i tak dalej. Na jak najwcześniejszym etapie cyklu życia oprogramowania. Wczesne testowanie jest niekiedy nazywane przesunięciem w lewo, z angielskiego shift left. Wykonywanie testów na wczesnym etapie cyklu życia oprogramowania pozwala ograniczyć lub wyeliminować kosztowne zmiany, czyli testujemy możliwie najwcześniej, jak to się tylko da. No jest to ogólnie tańsze, na przykład nie będziemy musieli, hmm, przykład. Ja bardzo lubię operować na przykładach, więc mm, na przykład jeśli mm, otrzymaliśmy jakieś oprogramowanie pod koniec sprintu, pod koniec właśnie tego wydania mm, do testów i tylko wtedy, czy już mamy przetestować tą finalną wersję, to może się okazać, że yy, pani, która tworzyła dokumentację, w punkcie trzecim tej dokumentacji yy, zrobiła literówkę, po prostu źle doprecyzowała wymagania i tak naprawdę całe oprogramowanie, wszystko trzeba będzie przerabiać, bo większość funkcji na przykład była uzależniona od tego komponentu, którym był właśnie w punkcie trzecim i tak dalej, więc mm, <laughs> będzie to bardzo kosztowne, takie, tak, taka przebudowa tej aplikacji, no i czasochłonna. Dlatego pamiętajcie, żeby jak najwcześniej, jak jest to tylko możliwe, rozpocząć etap testowania statycznego, czyli tych między innymi właśnie dokumentacji, specyfikacji i oprogramowania, bo no jest to oszczędza czas i pieniądze. Kumulowanie się defektów. Zwykle większość defektów wykrytych podczas testowania przed przekazaniem oprogramowania do eksploatacji lub większość awarii występujących w fazie eksploatacji występuje lub ma swoje źródło w niewielkiej liczbie modułów. W rezultacie przewidywane skupiska defektów i skupiska, defe- i skupiska defektów faktycznie zaobserwowane na etapie testowania lub eksploatacji są ważnym elementem analizy ryzyka, która przeprowadza się w celu odpowiedniego ukierunkowania wysiłków związanych z testowaniem. Paradoks pestycydów. Kolejna zasada. Ciągłe powtarzanie tych samych testów prowadzi do sytuacji, w której przestają one na pewnym... A, nie omówiłem tamtego, przepraszam. Kumulowanie się defektów. <laughs> Czyli jest to tak, że część efektów może być po prostu uzależniona od drugiego efektu. Na przykład jeden błąd wywołuje drugi efekt i tak w rezultacie mamy taką po prostu pętlę tych, tych błędów, które mogą wystąpić przy niedziałaniu jakiegoś jednego modułu, jednego komponentu, jednej funkcji. No i przez to mamy właśnie skupiska tych defektów na różnych właśnie, na różnych etapach korzystania właśnie z tego oprogramowania. Paradoks pestycydów. Ciągłe powtarzanie tych samych testów prowadzi do sytuacji, w której przestają one w pewnym momencie wykrywać nowe defekty. Aby móc wykrywać nowe defekty, może być konieczne zmodyfikowanie dotychczasowych testów i danych tych testowych, a także napisanie nowych testów. Niezmien- yy, niezmieniane testy tracą z czasem zdolność do wykrywania defektów. Podobnie jak pestycydy, po pewnym czasie nie są zdolne do eliminowania szkodników. W niektórych przypadkach, takich jak automatyczne testowanie regresji, paradoks pestycydów może być korzystny, ponieważ pozwala potwierdzić, że liczba defektów związanych z regresją jest niewielka. Ok, czyli tak, powiedzmy, że mamy jakieś tam przygotowane sobie testy na karteczce, przypadki testowe, które wykonujemy zwykle, zwykle weryfikując, czy aplikacja działa poprawnie. Aplikacja się oczywiście rozrasta, jak to w większości przypadków bywa. I weryfikując po prostu te same, te same przypadki testowe, które mamy na karteczce, one po pewnym czasie właśnie tracą taką jakąś moc wykrywania nowych defektów, usterek, przestają być skuteczne. No bo zmienia się oprogramowanie, powstają jakieś różne funkcje i tak dalej i dlatego trzeba na bieżąco dodawać jakieś nowe przypadki testowe, yy, projektować nowe testy, które będą sprawdzały jakieś inne aspekty oprogramowania. Oczywiście te przypadki testowe, które już mamy wcześniej zaimplementowane, one są fajne właśnie przy testach automatycznych, bo przychodzimy, odpalamy sobie takie testy automatyczne i mamy już właśnie rezultat, czy te testy, które wcześniej właśnie projektowaliśmy, one dalej są, dalej, dalej przechodzą, tak? Dalej otrzymujemy z nich wynik pozytywny, w rezultacie aplikacja się nie popsuła, ale i tak trzeba na bieżąco projektować jakieś nowe testy, żeby sprawdzać inne też aspekty, inne miejsca tej aplikacji. Testowanie zależy od kontekstu. Testowanie wykonuje się w różnym, w różny sposób, w różnych kontekstach. Na przykład oprogramowanie sterujące systemami przemysłowymi, które jest krytyczne ze względów bezpieczeństwa, testuje się inaczej niż aplikację mobilną sklepu internetowego. Innym przykładem może być odmienny sposób przeprowadzenia testów w projektach zwinnych i w tych przeprowadzanych zgodnie z modelem sekwencyjnym cyklu życia oprogramowania. Czyli no tutaj nie ma co wyjaśniać, no są różne aplikacje, I różnie się te aplikacje testują. Testuje i, in, inaczej się po prostu weryfikuje jakieś błędy, które otrzymujemy, jak to jest na przykład w aplikacji mobilnej, jak to jest na przykład w aplikacji webowej. Możemy mieć również aplikacje typu desktop, no to są różne, różne aplikacje i różne podejścia właśnie do testowania. Ok. Przekonanie o braku błędów jest błędem. Niektóre organizacje oczekują, że testerzy będą w stanie uruchomić wszystkie możliwe testy i wykryć wszystkie możliwe defekty, ale powyższe zasady, odpowiednio zasada numer dwa, którą omawialiśmy, i zasada numer jeden, pokazują, że jest to niemożliwe. Nie, jest, nie jesteśmy przetestować, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy aplikacja zawiera błędy, czy nie, bo nie jesteśmy wszystkiego w stanie przetestować. Co więcej, błędnym jest przekonanie, że samo znalezienie i naprawienie dużej liczby defektów zapewni pomyślne wdrożenie systemu. Na przykład bardzo dokładne testowanie wszystkich wyspecyfikowanych wymagań i naprawienie wszystkich znalezionych defektów wciąż może nas nie uchronić od zbudowania systemu trudnego w obsłudze, który nie spełni wymagań i oczekiwań użytkownika lub będzie miał gorsze parametry od konkurencyjnych rozwiązań. Korzystając z okazji, chciałbym Cię zaprosić na mój kurs dotyczący testowania oprogramowania. Jest to kurs praktyczny. Oczywiście zahaczamy o teorię, ale głównie jest to wiedza praktyczna. Pokazuję Ci, w jaki sposób korzystać z programu PicPick, w jaki sposób korzystać z programu ShareX, który pozwala nagrywać ekran. Pokazuję, co to są DevToolsy, jak z nich korzystać, jakie tam mamy narzędzia, zakładeczki w tych dev, DevToolsach, jak weryfikować responsywność. Ściągamy sobie wszystkie przeglądarki internetowe, rozszerzenia do tych przeglądarek, tak zwane wtyczki, na przykład Pixel Perfect, która Ci pozwoli zweryfikować projekt pod względem yy, zgodnie z dołączonym szablonem graficznym, czyli jak to powinno być zrealizowane. JSON Fever, Color Picker, nauczyć się korzystać z oprogramowania Jira, czyli stworzymy sobie fajny projekcik w Jira, dodamy mm, odpowiednie kolumny, statusy, nauczymy się tworzyć raporty z błędów, user story. Um, nauczymy się oczywiście platformy, korzystać z platformy BrowserStack. Tam platforma BrowserStack jest tak niesamowita, że pozwala Ci uruchomić dosłownie wszystkie przeglądarki, czy to Safari, czy to jakieś iPhony, emulować urządzenia na dowolnym komputerze. Nawet na telefonie możesz to robić. Dowiesz się, jak testować A P I. Ściągniemy sobie właśnie Postmana. Będą tam również, również zahaczymy w Postmanie o bardziej takie zaawansowane aspekty, jak typu autoryzacja do danej aplikacji, uzyskanie dostępu, dostępu do zasobów z A P I.
No i w praktyce nauczysz się testować aplikację dwie godziny. Będzie moduł poświęcony testowaniu aplikacji, będziemy na bieżąco zgłaszać błędy, pokażę Ci, jak to wygląda, screenshoty, jak nagrywać kroki do reprodukcji, co dołączyć w takim raporcie ze zgłoszenia. Nauczymy się oczywiście korzystać z systemu kontroli wersji Git, push, commity, merge, tworzenie nowych repozytoriów, klonowanie, no, nowych branchy tworzenie, checkoutowanie się na różne branche, czy tam commity. Będzie poświęcona jeszcze lekcja związana z automatyzacją, jednak ona będzie polegała na tym, żebyś zobaczył, czy faktycznie ta automatyzacja jest dla Ciebie. Tam pokazuję Ci, ona, ten moduł chyba będzie trwać godzinkę i pokazuje, w jaki sposób się takie testy automatyczne implementuje, za pomocą oczywiście TypeScripta oraz WebdriverIO. Dowiesz się oczywiście, jak przeprowadzać skany bezpiecze-, bezpieczeństwa za pomocą programu OWASP ZAP i na końcu będzie lekcja właśnie poświęcona testom wydajnościowym, gdzie w podstawowym stopniu pokażę Ci właśnie, jak się takie testy przeprowadza w JMeterze. Więc jeśli taki plan tutaj tego kursu brzmi dla Ciebie interesująco, to serdecznie zapraszam Cię do skorzystania z okazji testowanie myślnik oprogramowania kropka p l. A tymczasem dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i widzimy się już w kolejnych.